Dzisiaj jest dzień zaduszny. Wczoraj świętowaliśmy oczywiście chwałę tych zbawionych, wszystkich świętych, czyli nie tylko kanonizowanych, beatyfikowanych, tylko wszystkich. Nawet kto wie, ilu naszych bliskich już tam jest w niebie. Wszystkich zbawionych. To jest najwyższy poziom Kościoła. Zbawienie. My na ziemi jesteśmy Kościołem walczącym o zbawienie, natomiast jest ten trzeci Kościół, za który się dzisiaj modlimy, czyli dusze w czyśćcu cierpiącej, żeby to lepiej zrozumieć, przeczytamy z Księgi Hioba to, co nam dzisiaj zostało zaproponowane. Wiemy, jaka jest historia Hioba, człowieka bardzo bogatego, obdarzonego licznym potomstwem, którego życie za sprawą szatana, za pozwoleniem Boga, zostało kompletnie zdemolowane. Stracił dzieci, majątek i na dodatek zachorował na trąd. Te doświadczenia Hioba symbolizują to wszystko, co nas w życiu może spotkać. Każdy rodzaj cierpienia. Każdego cierpienia. I to te wszystkie cierpienia, ten wór, który dźwigamy w życiu, tych doświadczeń, można nazwać ziemskim czyśćcem. Święty Jan od Krzyża, jeden z największych mistyków Kościoła katolickiego, powiedział, że jedna godzina cierpienia na ziemi w zjednoczeniu z Bogiem, pod tym warunkiem, jest warta wiele, wiele dni czyśćca. Czy zaczynamy rozumieć, o co chodzi? Hiob w tym wszystkim, co go spotkało, nigdy nie odstąpi od wierności Bogu. Ufał Mu do końca. Co on mówi? Właśnie te słowa, te krótkie czytanie to wyraża. Któż zdoła utrwalić moje słowa, potrafi je w księdze umieścić, czy po prostu napisać, żeby wszyscy mogli przeczytać. My je właśnie czytamy. Żelaznym rylcem, diamentem na skale je wyryć na wieki. To tak jak na tych naszych kamieniach, na pomnikach nagrobnych, prawda? Są wyryte napisy. Spoczywaj w pokoju. Jezu, ufam Tobie. A na dawnych grobach proszę o zdrowaś Mario, albo Ojcze nasz, wieczny odpoczynek i tak dalej.
Ale co ma być tam napisane? Według Hioba. Co on chce, żeby napisać? Lecz ja powiem, wybawca mój żyje. Powiem to bardzo mocno. On te słowa mówi w momencie, kiedy siedzi we własnych, nie powiem czym, okryty trądem i drapie się zbitym dzbanem, bo go swędzi. Jakby w takim właściwie życiowym piekle doświadczeń. On mówi te słowa. Ja wiem, wybawca mój żyje. Chociaż na ziemi wystąpi jako ostatni i potem moje szczątki, czyli moje zmarłe ciało, odzieje skórą i tym samym ciałem, on tam pisze, i oczyma ciała będę widział Pana. To ciało tak doświadczone, zrujnowane, będzie widziało Boga. To jest mowa o zmartwychwstaniu naszych ciał. To właśnie ja Go zobaczę. Tak jakbym powiedział, deklaruję, cokolwiek by mi się działo w życiu, trafię do nieba. O tak można najprościej to powiedzieć. I żeby zakończyć, powiem tak. Ten rylec, diament, który na skale ma wyryć ten napis Hioba, symbolizuje jedną podstawową prawdę, o której będę mówił w co drugim, trzecim kazaniu. Zawsze mówię. Jeżeli człowiek zachowuje tak zwaną łaskę uświęcającą, czyli nie popełnia grzechów ciężkich, może popełniać lekkie, te przekleństwa, nerwy i tamte trudne momenty dnia, zniechęcenie. Tak jak Hiob, który w tej swojej całej wiernością w pewnym momencie mówi tak do Boga: odbierz mi życie. On nie chce popełnić samobójstwa, tylko woli umrzeć, więc modli się do Boga, nie chce już żyć. Tak cierpi. Zobaczcie, do jakiej skrajności był doprowadzony. Ale to nie znaczy, że człowiek nie jest wierny. Jeżeli my jesteśmy wierni temu, to na tej skale napisane jest: jesteś zbawiony. Bo nie mam grzechów ciężkich, tylko i nie mamy się bać Boga, że nie będziemy zbawieni. Czego możemy się jednak obawiać? No czyśćca.
Czyściec jest już nadzieją zbawienia, a jednak jest cierpieniem. Tego mamy prawo się bać. Im wierniejsi jesteśmy w trudnych chwilach cierpienia w tym życiu, wierniejsi Bogu, tym mniej będzie czyśćca. Bo przeżywamy to w zjednoczeniu z Nim, bez grzechu ciężkiego. I wtedy zobaczcie, jaka jest wielka nadzieja, że to cierpienie jest w pewnym sensie łaską, bo mnie oczyszcza. Przypomnijmy podstawową prawdę o tym, jakie są trzy podstawowe stany Kościoła. My tu na ziemi jesteśmy Kościołem tak zwanym wojującym, walczącym o nasze zbawienie. Życie jest w pewnym sensie walką, zaraz o tym powiemy. Wczoraj świętowaliśmy najwyższy poziom Kościoła, czyli tych wszystkich zbawionych. Nie tylko tych kanonizowanych, beatyfikowanych, ale wszystkich, którzy dostali się do nieba. Jest jeszcze oczywiście ten trzeci Kościół, trzecia część Kościoła między nami a tymi zbawionymi. To są dusze w czyśćcu cierpiące, ale one na pewno trafią do nieba. To podkreślić tę prawdę, prawda? Bo ci potępieni, oni nie są Kościołem. Nie ma dla nich żadnej nadziei. I żeby to lepiej zrozumieć, czym jest to nasze życie i ten czyściec, to posłuchajmy drugiego czytania. Święty Paweł zaczyna tak. Jesteśmy przekonani, że ten, który wskrzesił Jezusa, z Jezusem przywróci życie także nam i stawi nas przed sobą. Czyli mamy takie przekonanie. A skąd to przekonanie, że trafimy do nieba? Jest wtedy, jak to często tu powtarzamy, kiedy człowiek żyje obietnicami chrztu, a to w praktyce oznacza niepopełnianie grzechów ciężkich, łaskę, czyli łaskę uświęcającą. Jak to podkreślam często, grzechy powszednie nie odbierają nam łaski uświęcającej. Choćby nawet czasami były liczne. Tylko że jak człowiek zbiera i zbiera te grzechy powszednie, my wiemy, że jakie to są najczęściej grzechy, prawda? Nerwy, przekleństwa, jakieś drobne kradzieże może, to zarabia na czyściec.
I teraz, żeby tego uniknąć, tego czyśćca, to dlatego nazywamy się Kościół Walczący. Walczę, żeby tego też nie było. To znaczy o takie wewnętrzne oczyszczenie, prawda? Jak to było w tym pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości, że doświadczył ich jak złoto w tyglu. Tutaj też nieznaczne cierpienia, mówi święty Paweł. No trochę trzeba pocierpieć. Wojna, żeby była wygrana, wymaga poświęcenia. To jest właśnie nasze zadanie na tej ziemi i dlatego Jezus mówi temu Tomaszowi, który mówi, no ale jak nie znamy drogi. Jezus mówi, znacie drogę do Ojca, a my nie wiemy, o co chodzi. A Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem, drogą. Co to ma znaczyć? Najpierw to, że Jezus w czasie swoich 3 ostatnich lat życia wziął na siebie nasze choroby. Przebaczał grzechy. Trzeba iść tą drogą. Szukać przebaczenia grzechu, czyli się spowiadać, kiedy trzeba. Ofiarować Mu swoje cierpienie, prosić o uzdrowienie, zwłaszcza duchowe. Ale zobaczmy, jak On skończył, ten Jezus. Jego droga to nie było tylko to, czym się zakończyła ta droga. Męka, śmierć. Przecież my wszyscy umrzemy. Musimy pójść tą drogą. I powiedzieć Bogu, w Twoje ręce powierzam ducha mego. To bowiem, co widzialne, pisze w tym drugim czytaniu święty Paweł, przemija. To, co niewidzialne, trwa wiecznie. Wiemy bowiem, że jeśli nawet zniszczeje nasz przybytek doczesnego mieszkania, a my wiemy, jak z wiekiem on niszczeje. Niszczeje nasze ciało. Ale wiemy, że to, co jest w nas nieśmiertelne, dusza, ona jest nieśmiertelna, będzie mieć mieszkanie w niebie. Mamy pewność, że ta śmierć, która nas czeka, nie jest kresem naszego istnienia, ale początkiem innego istnienia. Dlatego Jezus mówi, W domu Ojca mego jest mieszkań wiele, starczy miejsca. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. To znaczy, można w pewnym sensie powiedzieć, że dla każdego z nas w niebie jest już dla niego przygotowane miejsce. Na drzwiach jest napisane moje imię i nazwisko. Nikt tego nie zajmie. Jeśli właśnie trwamy w tej walce, trochę krwi trzeba przelać w walce z grzechem, jak mówi mądrość Kościoła. Zobaczcie, jaka to jest wielka nadzieja, jak warto, jak człowiek wtedy nabiera sił, żeby jednak walczyć. Dlatego niech ta nadzieja nas ożywia, a mistyk Jan od Krzyża powiedział, że jedna godzina takiego duchowego, takiej duchowej walki na ziemi, takiego cierpienia jest warta wiele dni czyśćca. Jedna godzina. Niech te słowa nas budzą w nas nadzieję, a my ofiarujemy, możemy ofiarować nasze życiowe cierpienia, doświadczenia właśnie za dusze w czyśćcu cierpiące. To im bardzo pomaga, a one swoim wstawiennictwem nam też oddają ten dług wdzięczności naszych modlitw i nam pomagają na ziemi. Amen.